Przyjemności przyjemnościami, obowiązki najważniejsze. Jest z nami Agata Kaczmarska, najbardziej szczęśliwa
Bardzo mi miło.
Piotr Wojcieszek będzie sędzią ringowym walki
polska zawodniczka boksu w ostatnim czasie.
Bardzo mi miło, witam serdecznie.
numer 7.
No cóż, nie będę ukrywać swojego szczęścia.
A w walce numer 7 oglądać będziemy i zapraszam do narożnika czerwonego.
Cieszę się, że w końcu wróciłam ze łzami szczęścia, a nie ze łzami smutku, że coś tam nie poszło. Jestem dumna z całej reprezentacji.
Wychowanek Jarosława Przygody, reprezentujący Imperium Boxing Wałbrzych,
Wszystkie walki były wyśmienite, dziewczyny dały bardzo wyrównane pojedynki. Mogłyśmy naprawdę przywieźć tych medali więcej. Cieszę się, że we trzy wróciłyśmy z krążkami. No to jest wielki wynik jak dla naszego kraju, ogólnie na świecie. Zajmujemy trzecie miejsce, no coś niesamowitego.
Tak, ale ja przede wszystkim doceniam jedno. Pani była jedną z najmniejszych zawodniczek wagi ciężkiej. Ja naprawdę byłem pod wrażeniem tej ofensywy, którą pani stosowała. No to co było coś niesamowitego. Pani jest taka tak agresywna?
Nie, ja zacytuję jeden wers z piosenki Ziomalu, siła pochodzi z mentalu.
Dawid Kacz. Imperium Boxing Wałbrzych, narożnik czerwony.
<laughs> Nie możemy się przejmować naszymi, że tak powiem, słabszymi stronami, bo można je wykorzystać na swoją korzyść.
Jego rywalem w narożniku niebieskim będzie reprezentujący CKB Potężni Ciechocinek
Dobrze pracuję przez to w półdystansie, także jestem szybka. Przygotowałam się sumiennie do tych mistrzostw, jak ogólnie cały czas się przygotowuję, bo cel jest niezmiennie ten sam, czyli igrzyska. Dawno to mówiłam, jednak nie było mnie tak głośno, więc gdzieś to tak nie poszło w eter. Cieszę się, że ten przystanek na mojej drodze tak wypalił, no jest mi niezmiernie miło.
To jest tak, że wygrywają ci, na których najczęściej trenerzy najmniej liczą?
Nie wiem, bo czułam, że trenerzy już na mnie stawiali od dłuższego czasu, tylko gdzieś były te emocje niepotrzebne. Wydaje mi się, że ze wszystkich, że tak jakby też była ta presja zdobycia medalu. Julki sukces dał nam tak naprawdę nasze pole trochę do popisu, że ta presja z nas zeszła.
Alan Ledin i CKB Potężny Ciechocinek, narożnik niebieski. Tę walkę na punkty oceniać będą Sebastian Metz, Adrian Iwaniuk, Michał Nowiński, Tomasz Dorczek oraz Artur
Każdy teraz zwrócił uwagę zwrócił oczy na Julkę. Podziwiam ją za to, że mimo tego i tak doszło do finału, gdzie zrobiła wyrównaną bardzo walkę, mimo że całej nie oglądałam, ciężko mi jest się wyrazić na temat tego werdyktu. No i co? Uciekł mi wątek. <laughs>
To zapytam tak, bo ta potężna przeciwniczka finałowa, no to było tak, że było widać, że pani prowadzi ten pojedynek. Pierwsza runda wygrana, druga runda wygrana, trzecia runda wygrana, ale na kartach punktowych, mówiąc brzydko, burdel.
No tak było. Trudno mi jest to zaprzeczyć. Czułam, że prowadzę, ale często mam tak, że nie wiem, na co patrzą sędziowie. Może na warunki, może one tutaj grają rolę. Jednak ja do samego końca będę wyczerpywać te zwycięstwa, mimo że i tak wygrywam walkę. No to nie dałam po sobie poznać, że gdzieś mnie to stłamsiło. Nie wiem, może taki był ich zamysł, że po takich wyrównanych W sensie jednogłośnych rundach dali mi wyrównane werdykty, że gdzieś tam usiądę albo nie wpadnę w niepotrzebne emocje. Udało mi się to opanować, stłumić te emocje, stąd ten wybuch euforii na koniec, gdy usłyszałam werdykt.
No właśnie, wielka ulga.
Duża ulga, duża ulga, to ciśnienie zeszło w końcu. No, byłam z siebie niezmiernie dumna. Udało mi się to zrobić, opanować te emocje, no na tym mi bardzo zależało.
To w zasadzie ta głowa rywalki odpadała gdzieś na pół metra. Ja widziałem po tych uderzeniach, czemu sędziowie tego nie brali pod uwagę. Wy żeście coś rozumieli z tego sędziowania? Były jakieś odprawy, które coś mówiły, co będzie liczone, czy ciosy na dół, bo też dużo ciosów przez tułów też padło.
No, zasady sędziowania są na ogół wszystkim znane, także wszyscy nie rozumieją, dlaczego tak postąpili sędziowie, a nie inaczej. No nie mam pojęcia, nie mamy potem wspólnych odpraw zawodnicy z sędziami, żebyśmy mogli wyrazić nasze niezadowolenie. Niestety tego nie ma, a może powinno być, no to już nie do mnie pytanie.
Jasne, to oczywiście gdzieś tam dywagacja, bo zawsze obawiamy się powiedzmy o końcowy wynik, jeśli widać ewidentnie, tak jak w pani przypadku, że zawodniczka jest lepsza, a w międzyczasie jest ten system punktacji pokazywany widzom i on zupełnie coś innego mówi.
Panie i panowie, oficjalny werdykt tej walki jest następujący.
No dokładnie, no ciężko mi jest wyrazić zdanie, no tak jak pan mówi, no nie mamy na to wpływu.
Na skutek poddania przez sekundanta. W rundzie pierwszej zwycięża, zapewniając zwycięstwo swojej drużynie, Dawid K!
Niestety, boks jest przepięknym sportem, ale jedyną chyba mankamentem jest to, że jest tak strasznie zależnym od sędziów, że naprawdę sędziowie mogą ukraść nam dobre walki, dobre pojedynki, okraść nas z medali. No i no niestety, to jest coś, na co nie mamy wpływu i nie wolno się tym też zbytnio przejmować, bo wiadomo, możemy się skupić tylko na rzeczach, które my możemy zmienić. Tego nie jesteśmy w stanie.
10-4 wygrywa Imperium Boxing Wałbrzych w meczu z CKB Podlędzie Ciechocinek i PBS Jedno.
Kapitalne powitanie widziałem wczoraj w RKT Radom.
Tego meczu Wałbrzych już nie przegra.
To wczoraj albo przedwczoraj było, jak pani przyjechała, we wtorek właśnie.
We wtorek.
No niesamowicie chłopaki panią przyjęli, chłopaki, dziewczyny, w ogóle wszyscy klubowicze.
Ale przed nami, drodzy Państwo, walka w kategorii ciężkiej, pojedynek numer 8, który jako sędzia ringowy
Co pani czuła?
Dziewczyn nie było, sami mężczyźni.
poprowadzi Sebastian Lenz.
Nie widziałem właśnie też, ale może gdzieś się schowały.
<laughs> Nie, właśnie nie trenują sami dziewczyny, a szkoda.
A w wadze numer 9 rękawice skrzyżują i zapraszam do narożnika czerwonego.
No mam cudownych chłopaków, no wspierają mnie, mimo że to jest inna dyscyplina sportowa, bo to jest klub mieszanych sportów walki.
Zawodnik reprezentujący Imperium Boxing Wałbrzych, Witold
Ale robię z nimi jak mogę to wszystko. Rozwijam się ogólnikowo.
Lisek!
Ten klincz, te zapasy przydają mi się w walkach, właśnie w tych klinczach. Otworzył mi właśnie na to głowę trener German i mówi, że no to jest naprawdę człowiek, który mimo że trenuje sporty walki ogólnikowo, to on bardzo dużo dostrzega w boksie i powiązania tych sportów ze sobą. I wybiera mi te najlepsze momenty z zapasów, te co się mogą mi przydać w boksie, które przerabiamy. No nic, no tylko się cieszę, że mam tak fajną ekipę w Radomiu.
Witold Lisek, Imperium Boxing Wałbrzych, narożnik czerwony.
Czy co, przyszłość to MMA?
Nie mówię tutaj o planach na przyszłość, bo moim głównym celem teraz są Igrzyska Olimpijskie.
W narożniku niebieskim będzie zawodnik CKB Potężnie Ciechocinek Patryk
Jednak jak...
Bo no właśnie o to mam pytać. Waga i kwalifikacje wagowe, bo tej wagi, w której pani wygrała, nie ma na Igrzyskach Olimpijskich.
Borucki!
Nie, nie ma. 75 jest najwyższą kategorią wagową, która jest na Igrzyskach Olimpijskich. No ale ja już startowałam kiedyś w tej kategorii, no i zamierzam do niej wrócić, no i zmierzać po swoje marzenia, tak?
To pani jest stosunkowo drobna jak na tą wagę ciężką. Naprawdę po tej wagi to w ogóle po pani nie widać. I na tle nawet Anety, która tutaj stoi obok, to pani wygląda niższa, taka w zasadzie powiedziałbym, waga ciężka to chyba żart jakiś.
No słyszę ten komentarz, ale to serce waży, to serce waży, to jest połowa mojej masy.
No to się bardzo z tego cieszymy. A zdarzyło się pani gdzieś wykorzystać te umiejętności bokserskie na ulicy?
Patryk Borucki, CKB Potężnie Ciechocinek, narożnik niebieski. Panie i panowie, tę walkę na punkty oceniać będą Adrian Iwaniuk, Michał Nowicki, Tomasz Lowczyk, Piotr Wojcieszek oraz Artur Gołub.
Na ulicy nie, ale sprawdzają się moje umiejętności bokserskie i moja siła charakteru w Wojsku Polskim. Reprezentuję Centralny Wojskowy Zespół Sportowy, także na pewno te cechy są przełożeniem na moją pracę.
Sędzią głównym tego meczu, przypominam, jest pan Paweł Rafałowski, delegatem sportowym Przemysław Szwajgier.
A ta nagroda od ministra dzisiaj to naprawdę chyba coś ważnego, bo jednak to jest no, docenienie tej pracy oprócz medalu oczywiście.
A delegatem technicznym Piotr Byrny.
No to jest piękne, że mamy takich ludzi obok, którzy doceniają. Cieszę się, że zrobiłam to złoto i zostałam dostrzeżona. Dostałam wyróżnienie, list gratulacyjny, to jest coś pięknego.
To pomoże w karierze wojskowej, czy w ogóle to jest taka rzecz, która jest ważna w pani życiu, taka cezura, data graniczna, gdzie wiadomo, dostałam i już niżej nigdy nie będę sięgać marzeniami.
I przypominam, że po drugim meczu koncert Liroya, na który wszystkich zapraszamy. Runda pierwsza.
Jeszcze raz poproszę sprecyzować pytanie, bo odbiegłam od wątku.
Nie, nie, mówię o tym, że to jest taki moment, kiedy pani wie, że pani otrzymała coś bardzo ważnego i potem już tylko w górę, no to kolejny to myślę o tych medalach Igrzysk Olimpijskich właśnie.
Nie, no tak, ja ogólnie nie jechałam tak jakby z moim głównym marzeniem były złoto Mistrzostw Świata. Ja się cieszyłam, jechałam z myślą, że jestem w stanie to zrobić, ale to już nie pierwsze mistrzostwa, które jechałam z taką myślą. Jednak
I wiedziała pani, że pani będzie w finale? Jakby ktoś pani powiedział, powiedzmy miesiąc wcześniej, pani będzie w finale, dostanie pani srebrny medal, to pani mówi, biorę w ciemno?
nie, bo wiedziałam, że zrobię złoto. Nie, naprawdę, ja czułam, że zrobię złoto. No i jeszcze
Czyli druga jest, to jest tak, że jak jestem drugi, to jestem ostatni?
nie, jak jestem drugi, to nie jestem ostatni, ale właśnie, ale że tak powiem, nie nastawiam się stricte na wynik, bo tak jak pan widzi, to sędziowanie.
Ale coś w tym stylu.
Nie chciałabym wracać załamana przez to, że dałam z siebie wszystko, a sędziowie mi zabrali to. Jechałam z myślą, żeby zaboksować, dać walki na najwyższym stopniu swoich możliwości, gdzie uważam, że jeszcze bym mogła więcej. Jestem zawodniczką turniejową i się rozkręcam i wydaje mi się, że z walki na walkę było coraz lepiej. Także no szkoda, że nas było tylko tyle, bo może bym dała jeszcze lepszą walkę w kolejnym pojedynku.
Okej, to Wierzymy, że tak będzie następnym razem. Koleżanki, kurczę, poszkodowane, no bo ja dzisiaj widzę, że Aneta Rygielska się cieszy, że gdzieś tam dotarło do niej, że to jest ogromny sukces, tak? Bo do tej pory aż takiego sukcesu nie miała, a tutaj jest sukces. Natomiast no, Julka Szeremeta całkowicie, tak bym powiedział, załamana, że jednak jest to srebro tylko, że liczyła na złoto. Jak pani ocenia ich występy tak ogólnie? Zostały skrzywdzone?
No tak jak mówię, ciężko mi jest określić, bo całych walk nie oglądałam dziewczyn. Julki to już w ogóle, bo rozgrzewałam się przed swoją walką, zerkałam tylko na telewizję, no i ogólnie widziałam akcję, że były po stronie Julki, no ale ona też sobie nie może narzucać wszystkiego. Walczyła z kontuzją. No tak jak mówiła, że nie czuła się tak jak na igrzyskach, no nie było tego czegoś. No ale no i tak, no mega szacun, no zrobiła dziewczyna srebro i przegrała 3-2 w finale, no gdzie to tak jak są te werdykty i nawet przy równej walce, no to jeden sędzia mógł dać na stronę Julki i by była walka Julki, Julka by była mistrzynią świata, także to naprawdę są, no procentowo, no bardzo małe różnice, także no powinna naprawdę się z tego cieszyć, tym bardziej, że utrzymała tą presję po Igrzyskach Olimpijskich, gdzie wiadomo, ludzie jak jest sukces, to cieszą się i klepią po plecach, ale tak czekają czasami, jak się noga podwinie. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że w moim przypadku też tak może być. Także no szanuję ją za to, że zrobiła naprawdę tak ogromny sukces zaraz po igrzyskach.
To w takim razie tak, komu podziękowania, bo jednak na sukces pracuje cały zespół, gdzieś zazwyczaj przy profesjonalnym sportowcu, a pani niewątpliwie takim sportowcem jest. To kto dołożył tą największą cegiełkę, a kto mniejszą i komu należy podziękować?
To lista długa, uwaga, proszę notujcie. <laughs> Nie, na pierwszym miejscu stawiam swoją rodzinę, dziękuję swoim rodzicom, swojej kochanej siostrze, bratu, swojemu narzeczonemu, którego bardzo kocham. Jeżeli chodzi o trenerów, dziękuję trenerowi Germanowi, że wziął mnie pod swoje skrzydła i rozwijamy się dalej. Dziękuję również trenerowi macierzystemu Żeromińskiemu, który gdzieś tam zapoczątkował we mnie pasję tego boksu. Dziękuję całej ekipie Żeromiński Team, BNB Boxing Radom, bomba na banie. <laughs> Dziękuję trenerom kadry, wszystkim, trenerowi Dylakowi, trenerowi Goińskiemu, trenerowi Szczepankowskiemu. Dziękuję fizjoterapeutom, fizjoterapeucie Patrykowi na kadrze, który zajmował się moimi kontuzjami, mojemu z miasta Jandule, wszystkim tym, którzy dołożyli cegiełkę do tego sukcesu. Jestem wam dozgonnie wdzięczna.
Tak się mówi?
Okej, tak, dozgonnie wdzięczna też można. <laughs> Może z tym dozgonnie to zostawmy. Powiedzmy, jestem bardzo wdzięczna, a my jesteśmy bardzo wdzięczni Tobie, że dostarczyłaś nam takich emocji.
Przepraszam.
Polsce z takiego splendoru złotego medalu i tego trzeciego miejsca wśród kobiet, jeśli chodzi o klasyfikację medalową. No i myślę, że oby tak dalej i oby gorzej nie było, a myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.